Wyobrażam sobie, że prezydent będzie jednak prezydentem Konfederacji i to jest największa obawa Prawa i Sprawiedliwości teraz tak naprawdę. To prezydent i wyobrażam sobie takie rozdanie, nowe otwarcie na prawicę, może z prezydentem Dudą, który za moment będzie do zagospodarowania, mówiąc w sposób kolokwialny, z Konfederacją i z prezydentem Nawrockim.
O czym pani w ogóle mówi?
Prezydent i pan poseł Wipler powiedział, też sobie to wyobrażam.
Czy Konfederacja będzie miała swojego przedstawiciela w kancelarii prezydenta?
Nic mi o tym nie wiadomo. Na mnie proszę tak nie patrzeć, jak pani mówi o tym poparciu Konfederacji, bo ja akurat głośno deklarowałem, że nie głosowałem na, na Karola Nawrockiego w drugiej, znaczy w ogóle nie głosowałem, żeby tutaj też nie było.
Wie pan, jest pan z Konfederacji, no mówiąc o Konfederacji, patrzę na, na pana. No.
W, w drugą stronę,
Właśnie już się
Właśnie chciałam
tak?
zaczyna.
zapytać, czy pan zagłosował na Trzaskowskiego.
Nie, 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 nie głosowałem.
To była dopiero sensacyjna rolka.
Można by, niektórzy tam mieli takie pomysły, żeby ze względów taktycznych różnych głosować na Trzaskowskiego pięć lat temu.
To by nam podbiło słuchalność.
No teraz to raczej ten argument odpadał, tak żeby nie dać całej władzy wtedy PiSowi, ale to ja wtedy też nie głosowałem, także yy, jeśli chodzi o kohabitację, to myślę, że tu jest przede wszystkim piłka po stronie rządu, bo to rząd zdecydował się na taką politykę, która no, tota, poszła na totalne zwarcie z prezydentem Dudą, który był człowiekiem no, daleko bardziej ugodowym, mówiąc delikatnie, niż, niż będzie pan Karol Nawrocki. I to nie jest tylko moje zdanie, bo to nawet osoby przychylne generalnie rządowi, no nie wiem, chociażby profesor Dudek też mówi dokładnie to samo, tak, że, że to państwo postanowili zignorować ostentacyjnie prezydenta i poszli na takie zwarcie, to odliczanie tych dni, prawda, do końca kadencji. No teraz <laughs> licznik się zresetował, musicie liczyć od nowa. Także teraz, teraz chyba, teraz chyba ta polityka już nie ma sensu, tak, i musicie się jakoś dogadać, ale będzie to na pewno dużo trudniejsze.
No tak, osiemset trzydzieści dni gdzieś jest do końca kadencji rządu.
Wydaje mi się, że, że jeszcze zatęsknicie za prezydentem Dudą, który był człowiekiem moim zdaniem wręcz nadmiernie ugodowym czasami, jak, jak słuchałem, jak w Kanale Zero opowiadał o tym, jak, jak panu premierowi po tym, jak oni wtargnęli do Pałacu Prezydenckiego i tam zgarnęli Wąsika i Kamińskiego, no to jedyne, co miał do powiedzenia, to, że no, pan tutaj doprowadził do tego, że wtargnęliście do miejsce, gdzie tam moja żona też mieszka i śpi. No to ale mu powiedział do słuchu, no to ja się obawiam, że tak Karol Nawrocki nie ograniczy się tylko do wypomnienia komuś tego, że mu tam wtargnął, tylko będzie działał dużo bardziej zdecydowanie i asertywnie. Więc, więc myślę, że tutaj piłka przede wszystkim po stronie rządu.
Znaczy, to, to znaczy, przepraszam, pan rozwinął to.
<laughs> Co to znaczy
Słucham?
Co to znaczy działał właśnie bardziej
właśnie asertywnie będzie działał?
No myślę, że nie, nie, że jeśli...
dynamicznie i asertywnie.
No, no jeśli jedyną odpowiedzią ze strony pana prezydenta Dudy jest to, że powiedział Donaldowi Tuskowi, że ten, to, to jest...
Nie no, okej, ale to co
Nie, nie, ale to
To myślę,
znaczy, że będzie działał bardziej
było trochę w innym
że myślę, że
asertywnie?
kontekście, tak.
pan Karol Nawrocki pomyśli, jak może się tutaj zemścić, jak może odpowiedzieć na to w taki sposób, żeby rządowi zabolało, tak?
A może nie będzie zapraszał takich osób na przykład. Może to nie byłoby, może na przykład.
Znaczy, no. Być może ja mówię odnośnie takiej sytuacji, jak hipotetycznej tutaj, tak, no myślę, że prezydent Duda też miał różne narzędzia, żeby w odpowiedzi rządowi dokuczyć, tak, ale zamiast tego wolał powiedzieć tylko panu premierowi, oj, ty, ty, ty nieładnie zrobiłeś, tak, no to myślę, że Karol Nawrocki, jak mogę sobie tutaj wyobrazić te...
No. No ale polityka nie polega chyba na wzajemnym dokuczaniu, mam, mam takie wrażenie jednak.
No tak, no ale no to tutaj pre, jednak premier złamał najpierw mir Pałacu Prezydenckiego i
No.
Obstawiam po prostu, że w tego typu sytuacjach daję to jako przykład anegdotyczny, tak, ale daję jako przykład tego bardzo ugodowej postawy prezydenta Dudy, który dał sobie moim zdaniem grać na nosie wręcz przez poprzednią, przez, przez obecną koalicję w czasie swojej prezydentury, tej, tej, tej końcówki tej prezydentury. Wydaje mi się, że Nawrocki będzie dla was trudniejszym partnerem, jeśli będziecie próbowali do niego podchodzić tak, jak
Czyli prezydent Duda.
I kropka. Alwin Gajadhur.
podchodzicie do Dudy.
Sąd Najwyższy zarządził ponowne przeliczenie głosów w trzynastu obwodowych komisjach wyborczych. Tam błędnie przypisano głosy oddane na Rafała Trzaskowskiego w większości z tych komisji Karolowi Nawrockiemu. Wcześniej prezydent Andrzej Duda przestrzegał przed tym, że tutaj właśnie jakieś są działania podejmowane. Właśnie mam ten cytat. Uwaga, jest wrażenie, że postkomuniści do spółki z liberalno-lewicowymi chcą przekręcić ostatnie rozstrzygnięte już wybory w Polsce i odebrać nam wolność wyboru. Nie dajmy się, my wyborcy, pilnujmy Polski. Alwin, Alwin Ga,
Ty to jesteś przekrętaska.
Tak, ja podwójna.
właśnie, Alwin Gajadhur. Kto to są ci lewicowo-liberalni i ci postkomuniści?
I postkomuniści.
Postkomuniści.
<clears throat> Pani redaktor, słyszeliśmy głosy o tym, żeby unieważnić wybory, chociażby pan poseł Roman Giertych z, z takim, z takim
On jest postkomunistą? No Giertych by, były lider
Ja sobie wybrałam.
apelem, z takim apelem się
Ligi Polskich Rodzin jako
Chciałabym
zwrócił, więc,
liberalno-lewicowy.
bronić honoru postkomunistów, naprawdę.
więc tak naprawdę wybory wygrał zdecydowaną większością głosów pan Karol Nawrocki.
No nie zdecydowano, no przesadzacie.
To jest no, blisko trzysta siedemdziesiąt tysięcy głosów.
No to nie jest zdecydowana. No ile to jest w procentach?
Natomiast Sąd Najwyższy zdecydował o przeliczeniu głosów w
Miasto wojewódzkie.
Cztery stadiony.
trzynastu komisjach. Ale pamiętajmy też o jednym, że tam, gdzie dochodziło do jakichś nieprawidłowości, to trzeba oczywiście wyjaśnić.
No właśnie, naprawdę, nie, bez histerii.
Natomiast w niektórych komisjach były źle przeliczone głosy na korzyść Karola Nawrockiego, w niektórych na korzyść Rafała Trzaskowskiego.
No w większości z tych na, na korzyść Nawrockiego.
Natomiast skala, natomiast skala jest naprawdę um, nieporównywalna z tą przewagą, jaką uzyskał Karol Nawrocki, więc pan prezydent ma nadzieję, że szóstego sierpnia zostanie pan Karol Nawrocki zaprzysiężony na kolejnego prezydenta, że nie będą żadne działania prowadzone mające destabilizować sytuację w kraju, bo niestety niektórzy takie działania zapowiadali. Więc
A kto to są ci postkomuniści? Bo sprawdziłam nawet przed programem, że pani ministra Zioło-Pużuk ma czterdzieści sześć lat. To
Tak.
pani, pani redaktor, były głosy, słyszeliśmy wiele głosów, wiele, wiele komentarzy, czy na X-ie, czy gdzie indziej,
ona jest, ona jest post, postkomunistką? Giertych jako postkomunista.
Postkomunistycznych komentarzy.
e, mówiących o tym, że e, żeby unieważnić wybory, że one były niesprawiedliwe.
Ci osiemdziesięciolatkowie to wredni są.
Wygrał Karol Nawrocki znaczną przewagą głosów.
Ale dobrze, ale pan nie odpowiada na moje pytanie, bo skoro prezydent używa takiego ostrego języka i czy to jest w ogóle uzasadnione, żeby prezydent wyzywał różne grupy społeczne?
Oczywiście, że jest uzasadnione, ponieważ, ponieważ Karol Nawrocki wygrał zdecydowaną większością głosów, a działania i różne komentarze osób, czy polityków, czy innych osób, no są tak naprawdę niedopuszczalne i próbują destabilizować sytuację w kraju.
Ale to już to samo, to już pan mówi.
Znaczy takie komentarze
Może
Ja już nie znam zbyt wielu
są i...
pani, może pani posłanka Leo powie, kto to są ci
postkomunistów.
Znaczy takie... Ja nie wiem, ja szczerze nie wiem, ja jestem zaskoczona tą wypowiedzią, bo oczywiście pojawiają się różne, nie ze strony polityków, ale różne komentarze z każdej strony.
postkomuniści i liberalno-lewicowi.
Natomiast nie wydaje mi się, żeby rolą prezydenta było komentować to i to jeszcze w taki sposób. Mi akurat to się nie podoba, używanie tak mocnych słów, nie pierwszych zresztą w ciągu ostatnich dni słów prezydenta. Dla mnie to przedrzeźnianie profesora Strzembosza e, było straszne.
Tak, to było straszne, to straszne, tak.
Znaczy to jest kompletny brak klasy, kompletny brak jakiejkolwiek kindersztuby.
No taki ageism.
Można się różnić, różnimy się, natomiast w taki sposób nabijanie się, mówiąc wprost, jeszcze przez prezydenta, dla mnie jest kompletnie niezrozumiałe.
Ale z kogokolwiek nabijanie
Z
Pan prezydent, pa,
się w ten sposób, tak, tak.
kogokolwiek, a
wyjaśnimy naszym widzom i
Z
mówimy tu jeszcze o
słuchaczom, że pan
kogokolwiek, tak.
dziewięćdziesięcioletnim profesorze,
prezydent, pan prezydent <clears throat> przedrzeźniał profesora Strzembosza, mówił o bełkocie elit i chodziło o ten cytat, że środowisko sędziowskie oczyści się samo.
no ale też naśladował.
Prezydent mówi, samo się nie oczyściło, trzeba odebrać stany spoczynku wszystkim sędziom umoczonym w komunizm.
Naśladował. To o to przede wszystkim chodzi. Ale pani redaktor, ja mówię, można się,
dziesięć
A dziesięć naprawdę
można się
lat prezydent na to miał.
nie ma, no naprawdę.
różnić, ale musimy zachować jakiś poziom. I jestem zaskoczona, że prezydent przedrzeźnia i naśladuje dziewięćdziesięcioletniego profesora e, autorytet prawny. Można się nie zgadzać, ale taki sposób nieładny. Dziwię się, że prezydent chce być zapamiętany w ten sposób. Takimi wypowiedziami, jakie miał przez ostatnie kilka dni, bo no, nie zostało mu już dużo czasu. E, dla mnie to jest zastanawiające i niezrozumiałe kompletnie.
Karolina Zioło-Pużuk?
Tak jako ekspert znałam kilku postkomunistów. Dzisiaj są naprawdę stuprocentowo nieaktywnymi ludźmi, bo jednak od osiemdziesiątego dziewiątego roku minęło trzydzieści pięć lat. Ale chcę też powiedzieć, że sprawa jest naprawdę bardzo, bardzo poważna, bo już nie będę powtarzać wielokrotnie, czy prezydent wygrał większością, czy, czy nie większością, czy to była miażdżąca wygrana, czy porażka, wszystko jedno.
No ale wygrał jednak.
Ale wygrał, ale po prostu wygrał. Natomiast w wyborach prezydenckich przeliczenie tych głosów pewnie nic nie zmieni. Ale za chwilę będą wybory parlamentarne, gdzie się wygrywa dwudziestoma, pięćdziesięcioma głosami, czy wybory samorządowe, gdzie się wygrywa pięcioma, sześcioma
Albo jednym głosem.
W przypadku konkretnych kandydatów,
głosami, albo jednym głosem.
Jednym głosem.
tak.
I doskonale wiemy, że zmiana wyniku w jednej, dwóch komisjach w wyborach samorządowych znaczy, tak? Znaczy dużo. Znaczy wygrana, przegrana. Dlatego ja wcale nie jestem spokojna i, i nie uważam, że powinniśmy przyjść, podejść do, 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 do porządku dziennego, przejść właśnie z, z, tą, z tą sytuacją, bo to jest prawdopodobnie ostatni dzwonek, żeby wzmocnić nasz system wyborczy informatyczny i będą prowadzone takie działania, i o tym też mówił premier. Sprawdzić, jak działała ta dziwna aplikacja, bo to była jednak dziwna aplikacja, która no też nie, nie wiadomo, czy ona wpływała na wybory, czy, czy nie wpływała, ale była czymś, co w ogóle nie powinno mieć miejsca. I są głosy od obywateli, którzy obserwują te wybory blisko, że oni zgłaszają poważne wątpliwości co do sposobu działania informatycznego, jaki mamy. I naprawdę jesteśmy narażeni. Jesteśmy krajem, który jest najbardziej narażony na ataki hakerskie, czy właśnie na ataki ze strony Rosji informatyczne. I no, trzeba być super naiwnym, żeby uważać, że akurat w czasie wyborów nie będą atakować tego systemu, tak? Podczas gdy właśnie w czasie wyborów powinni to robić. Więc wydaje się, że Naprawdę te trzynaście komisji to, to, to pewnie nie są jedyne, w których coś takiego się wydarzyło, ale o trzynastu wiemy. Natomiast to jest ostatni dzwonek, żeby nie doprowadzić do <clears throat> wielkich problemów na następne wybory. Bo jeżeli mówimy, że każdy głos się liczy, to każdy głos się musi liczyć prawidłowo.
Dobromir Sośnierz, ale już kropkę.
Jeśli są uzasadnione wątpliwości, to należy ponownie przeliczyć.
Dobromir Sośnierz.
Do tej pory nie było to praktykowane, ale zgadzam się, że w uzasadnionych przypadkach powinno być. To oczywiście nie sądzę, żeby to miało coś zmienić, bo jeśli by były pomyłki, to pewnie gdyby zacząć intensywnie sprawdzać, to były one pewnie w obie strony, a nie tylko w jedną. To raczej, zwłaszcza, że tam w tej komisji, w której doszło do tej największej pomyłki, to nawet nie było przedstawiciela Karola Nawrockiego, więc raczej trudno podejrzewać, że to było, że, że, że to było jakoś tam skręcone przez, przez PiS, tylko że to doszło do jakiegoś bardzo niefortunnej, zresztą no, nie powinno oczywiście do tego dojść, tak, bo to członkowie komisji powinni to oczywiście wychwycić, natomiast no, jeśli doszło, no to tak, należy to poprawić z szacunku do, do, do wyborców.
Komisji dziewięćdziesiąt pięć w Krakowie.
Natomiast jeśli chodzi o dziurawe procedury, no to zwracano uwagę też na to, na to legitymowanie się mObywatelem, które no tutaj budziło bardzo duże wątpliwości specjalistów już przed wyborami i zupełnie niepotrzebnie moim zdaniem ten ten mObywatel został dopuszczony do tego, skoro nie mamy pewności, nie potrafimy jeszcze zagwarantować, żeby to było w pełni bezpieczne, to należało tego po prostu nie robić. Tyle lat nie robiliśmy tego, więc nic by się nie stało, gdybyśmy nie robili. No tutaj nie, raczej nie miało to te, te pomyłki nic wspólnego z tym, z tym akurat problemem, ale wydaje mi się, że to było to zupełnie niepotrzebne. Natomiast jeśli chodzi, jeśli chodzi o postkomunistów, to wydaje mi się, że przede wszystkim źle pan, panie tu referujecie, czym jest postkomunista. Nie chodzi o to, że ktoś jest komunistą i nadal, bo to, to nie jest problem tylko byłych komunistów albo komunistów, ludzi, którzy byli w P Z P R, chociaż tacy też się zdarzają. Przecież Czarzasty właśnie jest tego przykładem. Natomiast chodzi o to, że układ się zreprodukował na kolejne pokolenia, że, że dzieci ubeków, którzy dobrze ustawili się przy transformacji, do dzisiaj, do dzisiaj korzystają z profitów tego, że w odpowiednim momencie ich ojcowie nachapali się na, na tym, że mieli dojścia do pewnych rzeczy przy transformacji ustrojowej, do których inni nie mieli, więc to oczywiście nie jest problem tylko ludzi, którzy mają dzisiaj po osiemdziesiąt parę lat i, i byli kiedyś w P Z P R-ze.
A, wracamy. Jasne.
Piotr Uściński, mamy pytanie od internautów, chciałabym jedno zadać.
No nie wiem, co w tym śmiesznego.
Sędzia Marciniak, oklaskiwany przez polityków PiS, bo chodzi o tę uroczystość na Zamku Królewskim, apelował o zakończenie kryzysu w sądownictwie. Czy Karol Nawrocki w swojej prezydenturze nie będzie raczej hamulcowym reformy sądownictwa?
Pan Marciniak, pan sędzia Marciniak, myślę, że tak jak każdy Polak, który by spotkał prezydenta elekta, miałby jakąś prośbę, to tutaj taka szczera prośba człowieka, który jest w tym systemie sądowniczym, widzi, jak podważane są kompetencje sędziów, jak obecna władza prowokuje chaos po prostu w wymiarze sprawiedliwości. W pewnym sensie takim, nie chcę deprecjonować pana sędziego, ale to, to takie błagalny gest w stronę prezydenta, niech pan coś z tym zrobi, niech pan się tym zajmie i bardzo dobrze prezydent, moim zdaniem to jest ta głowa państwa jest tym, kto ma szansę z jednej strony zakończyć, próbować zakończyć wojnę polsko-polską, z drugiej strony ma szansę szukać dobrego rozwiązania na zakończenie tego kryzysu, który no, obecna władza bardzo podsyca i jątrzy. Nie wiem, dlaczego internauta takie pytanie zadaje tego typu. Znaczy ja sobie zdaję sprawę, pewnie ten internauta y, uważa, że jedynym sposobem załatwienia y, spraw, wątpliwości co do funkcjonowania państwa w Polsce to jest przeprowadzenie y, wykluczenia z sądownictwa wszystkich sędziów powołanych przez Andrzeja Dudę przez ostatnie dziesięć lat.
No nie, ale jest projekt ministra Bodnara, który zakłada rozwiązanie tego problemu sędziów powołanych po dwa tysiące
Y, Ale
Nie
siedemnastym roku.
projekt, te, te, te
ma żadnego problemu.
I no, no
projekty, te
To jest
właśnie,
projekty, te
wydumany problem.
są orzeczenia europejskich trybunałów, że jest jednak problem.
projekty, te projekty, które są, te projekty, które są, które trafiały do prezydenta, były niekonstytucyjne i tutaj słusznie prezydent nie podpisał ustaw, które są niekonstytucyjne.
One nie mają kompetencji do rozstrzygania tego.
Po prostu obecna władza powinna ustąpić ze swojego głupiego oczekiwania, że raptem sędziowie, którzy przez dziesięć lat byli powoływani przez, przez prezydenta, ustąpią albo się ich wykluczy ze stanu sędziowskiego. Trzeba Trzeba zaakceptować, no ale trzeba,
Ale nikt nie chce ich wykluczać właśnie. Chodzi o to, żeby ponownie przeszli weryfikację.
Nie ma czegoś takiego jak weryfikacja.
trzeba zaakceptować faktyczny stan. A faktyczny stan jest taki, że zgodnie z konstytucją prezydent może powoływać sędziów, powołał tych sędziów i są sędziami.
Konkursy.
Jeżeli państwo ich sztucznie dzielicie na neosędziów, sędziów i tak dalej, to
Ale problem jest w Krajowej Radzie Sądownictwa.
Tak, i nie, w
podważacie, podważacie
Wydumany problem. Wydumany problem.
przyszłym roku wybór nowej Krajowej Rady Sądownictwa.
wyroki, podważacie przez to wyroki dotyczące nie tylko złodziei i innych tego typu przestępców, ale również morderców, to podważacie wyroki wydane przez prawdziwych sędziów powołanych przez
Ale panie, panie pośle, my się zastanawiamy tutaj, czy skoro jest nowe otwarcie i o to, i o to chodzi pewnie naszemu słuchaczowi,
A pan znowu z tym, nie, to naprawdę tu jest poważny problem.
prezydenta Dudę.
Ale jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, to ja tylko krótko o tym przeliczeniu głosów.
Alwin Gajadhur, bo musimy kończyć.
Naprawdę jedno zdanie. Jeżeli nie przeliczymy głosów w tych trzynastu komisjach, to po pierwsze wpłynie to na frekwencję, bo ludzie pomyślą, mój głos nie ma znaczenia, a po drugie naprawdę będzie hulaj dusza, piekła nie ma przy następnych wyborach, bo różni, no, różne osoby, które nie są, znaczy pomyślą sobie, że można system skręcić. To nie jest dobre.
Alwin Gajadhur, to dobrze, że głosy będą przeliczone?
Jeżeli dochodzi, doszło do nieprawidłowości, to oczywiście trzeba te głosy przeliczyć.
Tak. Znaczy w tych komisjach, żeby była jasna sprawa.
Tak, w tych komisjach, oczywiście w tych komisjach, ale nie, nie w całości
Ja nie mówię w cało... Tak, oczywiście.
Bo Roman Giertych domaga się przeliczenia ponownego wszystkich
oczywiście. No nie, nie, to jest w ogóle
No i
głosów.
bezpodstawne.
właśnie, no i właśnie Roman Giertych nie ma...
Ale ja nie, nie nazywam się Roman Giertych, nawet chyba podobna nie jestem, więc nie ma problemu.
Ale myślę, że, ale myślę, że
Czy ja wiem?
Nie,
właśnie Roman Giertych i jego wypowiedzi sprowokowały tą obawę prezydenta, Roman Giertych i jego
Teraz wszyscy na klamkę.
Przyglądam się pani.
wypowiedzi sprowokowały obawę prezydenta, bo Roman Giertych często jest no, frontmanem tego, co faktycznie gdzieś w zanadrzu knuje Donald Tusk i jego koledzy.
Ojej.
Nie, to są już
Albo byście chcieli, żeby był, tak? Bo to jest dla was wygodne.
Natomiast Sąd Najwyższy stanął tutaj na wysokości zadania.
Co wy z tym knuciem macie?
zdecydowanie, to są jakieś
Knu, knucie ojce, ojcowie esbecy.
Te komisje, w których są, w których były nieprawidłowości zgłoszone do Sądu Najwyższego, będzie ponowne
piętrowe teorie.
Nawet nie esbecy, ubecy.
przeliczenie głosów. To dobrze.
Ubecy, przepraszam.
Oczywiście nie wszystkie, bo nie było protestów wyborczych pewnie
Dzieci.
Dzieci ubecy.
tam, gdzie, gdzie była odwrotna sytuacja, gdzie powinny być przeliczone głosy, bo, się, bo pomyłki były zupełnie w drugą stronę.
No na razie jest około dwustu protestów.
No bo kto będzie protestował, jeżeli, jeżeli wygrał Karol Nawrocki, no to nie będziemy protestować przeciwko wynikom wyboru, nawet w sytuacji, kiedy są komisje wyborcze, w których była odwrotna zamiana. Przecież było kilkanaście komisji wyborczych, w których prawdopodobnie pomyłki były w stronę jedną i, i równolegle kilkanaście komisji wyborczych w całym kraju, w których pomyłki były w drugą stronę. Tak naprawdę powinny być wszystkie takie komisje zbadane, przeliczone jeszcze raz głosy, po to chociażby, żebyśmy zaglądając do,
No i się z panem tu zgadzam na koniec,
Na koniec
zaglądając do
proszę bardzo. To się
Jest
systemu P K W w
zgadzamy, no.
zgoda, jest zgoda, tak.
kolejnych latach zawsze mogli sprawdzić, ile faktycznie tych głosów gdzie było oddanych.
Co prawda miał mówić Alwin Gajadhur, <laughs> doszło tutaj do, doszło tutaj do przejęcia mikrofonu.
Już powiedziałem.
Bardzo dziękuję państwu, bardzo dziękuję państwu za uwagę.
Ale przyjacielskiego przyjaciela.